Rzeszów mistrzem. Dziękujemy prezesowi Górskiemu, działaczom siatkówki rzeszowskiej. Serdeczne dzięki, brawa dla działaczy, którzy poświęcają czas, jeżdżą na mecze, przygotowują wszelkie imprezy. Żebym dużo nie mówił, już podsuwa mi tutaj mój asystent puchar, który chcemy wręczyć kapitanowi drużyny, panu Akremowi. Bardzo dziękuję.
Puchar prezydenta miasta Rzeszowa. Trener mistrzów Polski Andrzej Kowal.
Słuchajcie, chciałem w imieniu drużyny, jako powiedzmy jej przedstawiciel, serdecznie wam podziękować za ten trudny dla nas sezon, ale skończony niesamowitą radością i, i tym upragnionym złotym medalem. Mieliśmy wiele ciężkich, trudnych chwil, ale skończyliśmy tak, jak powinniśmy to zrobić. Chciałem serdecznie podziękować wam. Na myśl mi się tutaj teraz tak e, przychodzi szczególnie piąty set meczu ze Skrą, gdzie, gdzie po czwartym trudnym podnieśliście nas. To wy, kibice, podnieśliście nas. Serdecznie wam dziękuję. Trzymajcie dalej za nas kciuki. Myślę, że w kolejnych latach również bardzo byśmy chcieli się spotykać w takiej chwili i w takiej sytuacji. Dziękuję jeszcze raz za cały sezon.
Mistrz, mistrz! Kapitan mistrzów Polski!
E, dziękuję bardzo za to wsparcie przez cały sezon, co miała nasza drużyna. E, dzisiaj pokazaliśmy, że wilk mocniejszy od kozła. I bardzo mnie to cieszy, a bardziej to cieszy to, że w następnym roku my będziemy znowu krzyczeć: Mistrz, mistrz Resovia, mistrz, mistrz Resovia. Dziękuję.
Komendant Miejski Policji ma dla nas niespodziankę.
Witam serdecznie Państwa. To tak policja też się bawi z Wami, jak, jak Wy jako kibice, którzy jesteście najwspanialsi na świecie. Ja tu chciałem tego policjanta mojego jako kibica siatkówki przekazać kapitanowi drużyny, tak dla drużyny, jak i dla, dla najwspanialszych kibiców i działaczy siatkówki w Rzeszowie na świecie. I teraz Liga Mistrzów wygrana!
Mistrzostwo Polski Andrzej Kowal! Alek Akrem! Maciek Dobrowolski! Zibi Bartman! Piotrek Nowakowski! Grzesiu Kosok! Wojtek Grzyb! Krzysiek Ignaczak! Nikola Kovačević! Rafał Buszek! Jochen Szyps!
Jacek Rusin! Łukasz Perłowski! Marcin Ogonowski! Andrzej Zahorski! Paul Lockman! Wojtek Groszek! Tomek Kozłowski! Sergiusz Rusel! Michał Gogol! Lukas Tichacek! Szukamy Lukasa Tichacka na rynku. W czeskiej restauracji podobno. Prezes Bartek Górski.